Witajcie moi kochani, bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Przyszłam tak dzisiaj szybko z tą naszą grą. Ostatnio Wam wrzuciłam taki, że tak powiem, zbiorczy, szybki film. Natomiast dzisiaj e, chciałabym też e, zrobić ten dziesiąty tydzień, który już w zasadzie się kończy. Dlatego przyszłam do Was właśnie z tutaj z tą grą. Z tą grą wyścig po kasę. Jestem oczywiście w drużynie Zguby. Bardzo serdecznie, Justynko, Ciebie pozdrawiam. Pozdrawiam również wszystkie inne dziewczyny budżetujące, grające w tę grę i nie tylko. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. I teraz tutaj dziesiąty tydzień. Rzucamy kostką i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. O, mamy sześć i pięć i Dagmara oraz Ty, drogi widzu. No, u mnie to troszeczkę widz jest daleko, ale wszystko przed nami. Jeszcze mamy troszeczkę czasu. <laughs> Także pięć i sześć, czyli jedenaście złotych. Wyciągam tutaj jedenaście złotych. Wiecie co? Mam dyszkę? Mam tutaj dyszkę i złotóweczkę. Także tutaj mam już pieniążki zostawione na yy, wyzwania. O, ale tutaj jedenaście złotych. Wrzucamy. I to tyle, jeżeli chodzi tutaj o tę yy, grę. To już zostawiam. Yy, I teraz tak, yy, dawno, dawno mnie tu nie było. Yy, pokażę Wam tylko tak, zobaczcie, jak już Wam wielokrotnie wspominałam o tej mojej siostrzenicy, jaka to jest świetna dziewczynka, no to naprawdę na święta każdemu z nas porobiła takie same prezenciki ze swoje pieniążki w takich fajnych, w takich fajnych torebeczkach dla mnie, dla mojego syna, dla mojego męża. I tu oczywiście zrobiła fajne życzenia, takie piękne długopisiki nam wzięła i podarowała oraz takiego, oj, ucieka, i takiego zajączka. Dlatego naprawdę, no, ona jest tak przecudownym, fajnym dzieciakiem, że naprawdę, no, dla mojego męża również. Tu dla wujaszka <laughs> życzenia i też był taki zajączek. Także tak tu to taką, takim wstępem. Też tutaj mam taki właśnie Jeżeli chodzi o walentynki, to dla mnie też zrobiła taką piękną walentynkę. Do tego mi dołożyła <clears throat> takie, o, i coś takiego. To wszystko ten dzieciak yy, ze swojej pieniążki i w takiej torebeczce, także naprawdę, no, jestem naprawdę yy, bardzo, bardzo yy, szczęśliwa, że yy, mam taką siostrzenicę. Zresztą traktuję ją jak swoją córkę, bardzo ją kocham i naprawdę jest świetnym dzieciakiem. Ale to tak, yy, tylko tak, bo tutaj mam właśnie na tym stoliku te wszystkie rzeczy, bo robię porządki, ale tak do Was szybko przyszłam, ponieważ yy, nie wiem, czy wszyscy wiecie, natomiast ja wygrałam rozdanie u Kuni, yy, u Asi, także yy, no i udało mi się wygrać. I powiem Wam, że no tyle czasu mi nie było, ale chciałabym to yy, nagrać, nagrać tutaj, yy, co, co ja tutaj otrzymałam. Yy, no nie ukrywam, że już otworzyłam to, bo nie byłam w stanie się oprzeć. Natomiast jeszcze nie używałam, ze względu na to, że miałam tam takie troszeczkę perypetie, ale nie o tym. I chciałabym się z Wami podzielić tutaj tym, co otrzymałam. Jestem zachwycona, naprawdę zachwycona i szczęśliwa z tego, co tutaj otrzymałam. I chciałabym się też z Wami tym podzielić. Tutaj mam te wszystkie rzeczy, które otrzymałam. Pięknie zapakowane. Pięknie zapakowane, zobaczcie, naprawdę yy, przepięknie. Tutaj wyciągnę z tego, z tego, o, z tego kartonika tutaj yy, zawartość tego pudełeczka, tego rozdania. Jestem naprawdę zachwycona, szczęśliwa, że to otrzymałam. I chciałabym się tak z Wami szybciutko podzielić tym, co tutaj otrzymałam. No, w pierwszej kolejności jest tutaj ten piękny, piękny segregator. No po prostu, no jest prze, przecudowny, przepiękny. Wiecie, że ja, no ja mam te takie wszystkie zwyklaki, nie? Takie te najtańsze z Temu. No, <laughs> także no ten jest po prostu, no przepiękny, jest przepiękny. Naprawdę jestem, kolor jest cudowny i jestem naprawdę szczęśliwa, że go otrzymałam, bo pewnie, no nie wiem, raczej pewnie bym sobie go nie kupiła, ze względu na to, że no chociaż nie wiem, chociaż nie wiem teraz, bo naprawdę jak tak patrzę na niego, no to jest naprawdę przecudowny, przecudowny. To to jest ta jedna rzecz, którą otrzymałam. Następnie otrzymałam, przepraszam za tutaj te szeleszczenie, przepiękną tą podstawkę, aby rzucać kostką.
Świetnie, świetnie się na niej rzuca. Naprawdę jest przeurocza. Naprawdę super. Do tego breloczek z serduszkiem. Też przepiękny. Naprawdę te wszystkie rzeczy były pokazywane przez Asię. Natomiast no, ja chciałam się pochwalić. Jestem naprawdę, no, naprawdę jestem <laughs> mega, mega szczęśliwa z tego, co tutaj otrzymałam. I tutaj dostałam gry. Gier, ja, jak wiecie, gier nie mam. Nigdy nie zaczynałam z grami, dlatego to będzie taka moja, taki mój debiut. I nie wiem, czy czasami <laughs> to mnie nie pochłonie, czego się obawiałam. Natomiast jestem naprawdę mega szczęśliwa, że te gry otrzymałam. I tutaj jest awaria oraz moja kawiarnia. Tutaj oczywiście kosteczka, pioneczek i tutaj to samo. Przepiękne, przepiękne. Bardzo, Asiu, dziękuję. Naprawdę super. No i tutaj mnóstwo, mnóstwo innych wyzwań, które są no przeurocze, przepiękne. I naprawdę uff, jestem no, naprawdę tak podekscytowana i szczęśliwa, że no zobaczcie, zobaczcie, jakie to jest piękne. No nie mam takich, bo ja mam, wiecie, wszystkie takie drukowane przez siebie. No takie zwykłe, proste. A tutaj są tak przepiękne, te wszystkie, no, no są po prostu myśl bogatek, no przepiękne są. I tu są też, o, coś takiego, o, te potrójne, prze-, no, będę je pokazywała oczywiście, o, truskawkowe oszczędzanie, jabłkowe oszczędzanie. Powiem Wam, będę pokazywała oczywiście te wszystkie przeurocze rzeczy, będę w nie grała. Nawet no, nie mogę się doczekać, kiedy, kiedy Wam to pokażę, przekażę. I powiem Wam tylko tyle, że <laughs> możecie się śmiać, że, że to może jest takie, nie wiem, infantylne, no ale naprawdę mega, mega się cieszę z tego, z tego prezentu w zasadzie i, i jestem szczęśliwa, że mnie się udało to wylosować. Bardzo dziękuję Tobie, Asiu, bardzo, bo naprawdę to jest, no to jest piękny prezent, piękny. Jest tutaj tego tak dużo. Są rzeczy, których ja po prostu nie miałam. Jak wiecie, ja tutaj no mam te wszystkie um, segregatory takie, te najtańsze, wyzwania. Drukuję od Was, dzięki Wam je mam. Także tak wszystko, no po taniości, jakby to powiedzieć. A tutaj takie piękności.
W ogóle ta jakość, to wszystko, to jest po prostu no mega, mega. No, jestem po prostu zachwycona, jestem zachwycona tym, co otrzymałam. Na pewno z tego skorzystam. I jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Tobie, Asiu. Bardzo gratuluję yy, tych subskrypcji, na które oczywiście bardzo, bardzo zasługujesz. I naprawdę uwielbiam Was wszystkie dziewczyny, uwielbiam Was oglądać yy, i cieszę się, że jesteście, że też mi dopingujecie. Yy, no ja nie, nie robię tych wyzwań takich jak Wy, nie mam <laughs> chyba takiej wyobraźni, albo, albo też po prostu yy, też trochę może czasu nie mam, ale może też nie czasu. Yy, może też jestem wygodna, nie, nie wiem, trudno mi jest to określić. Natomiast yy, bardzo, bardzo się cieszę, że mogę korzystać z Waszych wszystkich wyzwań. Yy, i, i no, to jest bardzo miłe, że tak udostępniacie i, i wiele osób może po prostu bardzo małym kosztem, małym nakładem również budżetować i yy, poprawiać swoją sytuację finansową. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, yy, Asiu. Yy, dziękuję wszystkim dziewczynom yy, za, za to, że jesteście, za to, że yy, wspieracie, za to, że yy, pomagacie i mnie, i wszystkim swoim widzom w tworzeniu, poprzez tworzenie swoich wyzwań pomagacie innym osobom w budżetowaniu. I również bardzo, bardzo dziękuję Wam wszystkim tutaj, moim subskrybentom, moim widzom, których jest, nie jest tak wiele, natomiast cieszę się z tego, ilu, ile Was tutaj osób mam. Bardzo dziękuję za wszystkie miłe słowa, za, za miłe maile, za, za miłe wiadomości. Bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. No i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Życzę Wam uśmiechu każdego dnia, słoneczka w sercu i życzę Wam wszystkim powodzenia. Buziaki, pa!